W tym przykładzie mamy następujący zbiór. Zbiór A to zbiór liczb od minus trójki do trójki. Widzimy, że przedziały są obustronnie otwarte. Co to oznacza? Za chwilę Wam powiem. Najpierw narysujmy sobie oś. Na tej osi zaznaczamy te dwie liczby. Minus trójkę oraz trójkę. Następnie zaznaczam ten przedział. Czyli w minus trójce otwieram kółeczko, w trójce otwieram kółeczko. Dlaczego? Ponieważ mam nawiasy okrągłe. Łączę oba kółeczka i tak wygląda ten zbiór. Zbiór liczb od minus trójki do trójki. Teraz musimy pokazać, a raczej wyznaczyć zbiór A'. A', czyli dopełnienie tego zbioru. Dopełniamy liczbami, których nie ma w tym zbiorze, czyli nad trójką zaznaczam sobie kółko zamalowane i idę w prawo. Tak, tych liczb wszystkich nie ma w zbiorze A. Podobnie z lewej strony zaznaczam kółeczko zamalowane, bo minus trójki nie było w zbiorze A i nie było też liczb wszystkich na lewo od minus trójki. No i teraz dopełnienie zbioru A opisuję w ten sposób, że są to liczby od minus nieskończoności do minus 3, przedział prawostronnie domknięty, mamy nawias ostry ze względu na to, że jest kółeczko zamalowane. Następnie muszę przeskoczyć o tutaj w to miejsce, więc musimy to jakoś połączyć, a łączymy przy pomocy symbolu sumy. I w trójce mam zamalowane kółeczko, czyli nawias ostry i idziemy do plus nieskończoności. Tak wygląda dopełnienie tego zbioru.